Mam w naszym piątym już odcinku z serwera Pro P V P. Druga seria będzie na innym serwie, ale na razie sobie pogramy w to. No i idziemy na P V P, nie będę was zanudzał, że nie gadam, nagrywam, ale nic nie mówiłem i to dlatego go były inne. I włączę teraz muzykę. Oglądajcie.
Oh, oh, oh. We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would away forever, exalted in the scene. As long as I am with you, my heart continues to beat. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same. Gave you another name. Switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the little heart, you can't shame me when I am with you. There's no place I'd rather be. We set out on a mission to find our inner peace, make it everlasting, so nothing's incomplete.
No jak widzieliście, zdobyłem ostatni seta i dlatego jestem zadowolony, bo ktoś go dotknął, a ja zabrałem ity trochę.
It's easy being with you, sacred simplicity.
No i oglądajcie dalej.
As long as we're together, there's no place I'd rather be. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same. Gave you another name. Switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the little heart, you can't shame me when I am with you. There's no place I'd rather be.
No, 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 no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. When I am with you, there's no place I'd rather be. Yeah. B, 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 B. Yeah, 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 yeah. You gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the your heart, you
Siemano, widzieliście to, co ja zrobiłem z gostkiem? Ten gostkiem z V I P-em, rozumiecie to? Plot na home. No co to było, ludzie? Co to było? Napiszecie teraz, koleś ukrada itemy. Ale mnie to przy... wiem, ale że nie byłem dobry dla gracza. Ale widzicie to, co ja mam dwie proty jedynki i jeszcze mieć sobie dwa, pięć i dwa. No i to będzie wszystko, więc słuchajcie, jeszcze idę na stronę.
can't shame me when I am with you. There's no place I'd rather be. No place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. When I am with you, there's no place I'd rather be.
O, ty jesteś ruda. Ty jesteś ruda. Posłuchaj teraz to. Włączę. Posłuchaj. Nagrywam dalej. Zaczekajcie. Yy, robię krótkie cięcie i, i będziemy na następnym murze, więc robię krótkie cięcie. Widzimy się za chwilę. Siema, po krótkiej pauzie już mam tą muzykę i dalej lecimy na P V P.
Bo ja dokładnie wiem, jak mam żyć, po której stronie walczyć, trwać i być, bo to jest mój świat. Bo ja dokładnie wiem, jak mam żyć, nie zabierzesz tego nigdy mi, bo to jest mój świat. Ile ludzi, tyle
Myśli, strat dla korzyści. Ten świat codziennie chce cię zwalić z nóg. Tyle marzeń, tyle pragnień, w twojej głowie wojna. Czy udźwigniesz ciężar drogi, którą przyjdzie ci pójść? Będą mamić cię wizjami, oszukiwać teoriami. Musisz być gotowy, aby przyjąć cios. Trzymaj głowę wysoko, nie daj satysfakcji wrogom. Przecież to twoje życie, sam nadajesz mu właściwy ton. To jest właśnie ten
Więc dobra, komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Coś nas, coś nas wyłączyło serwer. Albo zrobię krótkie cięcie i dalej lecimy na to. Już jestem po krótkiej przerwie, gostek mnie bije i coś się stało z tym i włączam.
czas, by wstać jeszcze raz, wykrzyczeć wszystkim prosto w twarz.
Bo ja dokładnie wiem, jak mam żyć, po której stronie walczyć, trwać i być, bo to jest mój świat. Bo ja dokładnie wiem, jak mam żyć i nie zabierzesz tego nigdy mi, bo to jest mój świat.
Szydercze głosy słyszysz wciąż za swoimi plecami. Są tacy ludzie, którzy karmią cię negatywnymi emocjami. Knują, spiskują, podpowiadają ci źle. Wszystko po to, abyś upadł, byś niespokojny miał sen.
Nie poddaję się, wciąż walczę, choć czasami brak mi sił, by marzyć. Nie odpuszczam, wiem, żadnych z pięknych chwil. Te wspomnienia będą tym, czego nie zabierze nikt. To jest właśnie ten czas, by wstać jeszcze raz.
Wykrzyczeć wszystkim prosto.
Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, coś nam się stało znów z serwerem i chyba już się nie włączy, więc nara!